Jak?
Inne? Kurwa, Hubert! To se je zaproszę streama.
Przychodzi dziewczyna, no.
A co ty?
Przychodzi dziewczyna Borys, no.
Co ty, wujek? No przychodzi dziewczyna.
Ale dobrze, nie będziesz się z nią zamykał.
Przychodzi dziewczyna.
W tym domu nie ma całowania się.
Przychodzi dziewczyna?
Wujek, dziewczyna.
Ok, okej, okej, okej.
Nie ma tutaj żadnego całowania być. Ale! To po pierwsze. Po drugie... My, ja będę na dole cały czas i będę słuchał. Jak tylko usłyszę coś w stylu albo albo tego typu, on tu przyjdzie.
Nie będzie tak.
Dokładnie, przyjdę tu.
On tu przyjdzie.
Rozumiesz to?
Nie będzie tak.
Dobra, oddawaj mi mojego pada.
Dobrze, wujek, powiedziałeś.
O! Eee! Wujek!
Kurwa, no!
Trzeba kończyć.
Nie, nie było nic widać, nic.
Karol.
Nie, nie było nic widać, nie, nie, nie.
A gdyby było?
Spokojnie.
Karol!
Co?
Daj kod!
Ej, stawiamy szybko drzwi.
Wstaw, wstaw, no.
Chodź.
Drugi dawaj teraz. Dobra, teraz. Pomału puszczaj. Kurwa. Pomóż, Karol. I teraz pomału.
Co?
Czekaj. I teraz pomału. No pomału. Opuszczaj. Mhm.
Ale dołu nie ma!
O, mogę sobie nalać?
Tak, nie ma problemu, no. Kupiłem właśnie specjalnie na randkę.
Tak?
No.
Pamiętałeś, że lubię.
Pamiętałem, no.
I co tam, co będziemy robić? Ugotowałeś coś?
Ugotowałem, no. Yy, jest na dole. Nie wiem, czy już dodali ci chłopaki jedzenie.
Nie, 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 nie dali.
Trzeba dawać szansę takim chłopakom właśnie trochę
Jakim?
nieśmiałym.
Edward był nieśmiały? Edward po prostu był królem seksu.
<laughs> Tak uważasz?
Mhm.
A ty kiedy będziesz gotowy?
Na co?
No żeby wiesz,
Na co?
mieć swój pierwszy raz.
Skąd wiesz, że pierwszy raz?
No bo mówiłeś mi przecież.
Kiedy?
No dużo razy mi mówiłeś.
Ja to mówiłem?
No. Ja chciałam, a ty byłeś taki, nie, nie.
Mm. Mm. Um. Wiesz, że ja lubię z miłością, wiesz?
No ale mówiłeś wczoraj na streamie, że mnie kochasz.
No to prawda. A co?
No nic, no.
No nic. No i jak to działa, bo ja nie byłam nigdy na takim streamie.
Ciekawe, co ty kurwa na to powiesz.
Co to ma znaczyć? Czemu ona cię dotyka?
Możesz im pokazać.
To jest moja przyjaciółka. I ja dostaję takie zdjęcia.
Od niej?
No tak.
A jaki dopisek był do tego?
No, że Hubert był mega najebany i próbował złapać mnie za dupę.
Co? Nie było, nie było takiej sytuacji.
<laughs> No.
A co odpisałeś na to?
No, że nie wiem, muszę z tobą porozmawiać, bo to jest jakieś pojebane, no zobacz. I to ty podobno chciałeś te zdjęcia. Czemu ty wcześniej o dziewczynie, z którą mam spinę, o Young Leosi gadałeś?
W którym momencie?
No gadałeś o niej, że o, Leosia.
Nie. Nie.
Byłeś z nią? Przyznaj się, byłeś z nią?
No nie byłem. No nie byłem, nie byłem.
Spoko, ja też rucham jej chłopaka, więc jakby... To nie jest jakiś big deal, ale musimy być, wiesz, ze, ze sobą jakby, wiesz, szczerzy w tym i otwarci.
Że ja się nie staram?
No nie starasz się. A co przygotowałeś?
Nie no, yy, z Leosią to nic nie ten. Była to... co?
Co przygotowałeś? No chodź się przytul.
Nie ten. Była to... co?
Co przygotowałeś? No chodź się przytul.
No.
To było kłamstwo.
Nie, to nie było kłamstwo.
Bo mówiłem przerwa, przerwa.
Nie, ja pamiętam, jak robiliśmy takie sceny, że ja twerkowałam przed tobą, no i ja tak jakby w pewnym momencie mocniej to zrobiłam, normalnie czułam, jak ci kutas pęcznieje.
To jest kłamstwo, bo nie mówiłem przerwa, przerwa stanął mi, tylko powiedziałem przerwa, przerwa, erekcja.
No.
W ogóle to nie jest kłamstwo. Dobra, e, idę tam na dół, a ty dzwoń do Dawida, bo ja no, chciałabym, żeby on przyszedł tutaj.
No,
Ona specjalnie po to tutaj przyjechała przecież.
No tak, no, no tak, ja byłam w studiu, ja wyszłam ze studia.
Bo robimy podwójną randkę przecież. Kurwa, z moimi koleżankami mnie zdradzasz, jak na razie z moimi wrogami.
no tak, właśnie, właśnie, właśnie. Dawid.
Masz tutaj Brazil napisane na biurku, e, do Young Leosi simpowałeś. O co chodzi? Bo ja naprawdę jestem w stanie ci oddać serce, dupę, wszystko co chcesz, a ty idziesz na moje urodziny, ja występuję na scenie i w międzyczasie...
Właśnie bardziej lubisz, e, jak chłopak płacze, czy jak jest taki pewny siebie i, i nie ma uczuć?
Ja, ja uważam, że płacz to jest oznaka męskości.
No serio?
No.
Dlaczego?
No bo jakby taki właśnie pseudo, wiesz, męski mężczyzna to nie okazuje tych uczuć i nie pokazuje tego, wiesz, co naprawdę czuje. Jak ktoś jest naprawdę pewny siebie i ma dużego penisa, to...
No to nie ja.
Nie masz dużego penisa? A to chujowo, bo akurat moje ciało to świątynia. Dużych kutasów.
Ale wiesz, że można powiększyć.
Baby, nie liczy się długość, baby, liczy się objętość.
Ale wiesz, że można powiększyć jak coś.
A co to boli?
Pewnie trochę. No ale wiesz, miłość, miłość to ból.
Ja nie lubię jak boli. Ale nie, bol, nie, nie lubię jak boli, bo jak boli to płaczę. Trochę tak jest.
Miłość to ból i wiesz, i poświęcenie, i cierpienie.
Tak?
Ty zrobisz coś dla mnie, ja zrobię coś dla ciebie.
A jak właśnie definiujesz miłość?
Jak definiuję miłość?
Tak bardziej, w sensie nie, bo to nie jest przepytywanie, ale tak.
Wiesz, jak wszystko zjebać, wstydziłeś gdzie nie trzeba. Jak się dowiedziałam, że mnie były
A to znam, znam jednak.
A kiedyś dotknąłeś B B L-a?
Nie.
Nigdy?
Nie.
A w ogóle pośladków kobiety?
Ja ogólnie właśnie... Nie. Tylko raz y, kolegi. Nie żartuję. Żartuję, bo nigdy, nigdy, a co?
No a chcesz spróbować?
Dotknąć?
No.
No.
Nie no, no kurwa tak.
Jak?
Nie no, no kurwa tak.
Jak? Okej.
I co, jest takie samo uczucie jak u kolegi?
Nie.
Inne? Kurwa Hubert! No i mu stanął. Widzicie, taka jest z nim gadka i tak samo było na klipie, że
Płakałeś.
Bo mega dużo ludzi mi o to pisze i...
stanął mu i musisz robić przerwę. Ja nie wiem nawet jak odpowiedzieć ludziom. Ty nie masz problemu z tym, że ja, wiesz, prowadzę niebieską platformę cały czas.
Najmniejszego nie ma.
A widziałeś kiedyś, co ja tam robię?
Czy widziałem?
No.
Mm. Przewinęło mi się, no.
I co myślisz o tym?
No ładne masz ciało, no.
Ale nie jesteś zazdrosny?
A o co? A tam jest z jakimś mężczyzną?
Nie.
No, to właśnie.
Z kobietą jest tylko. A w ogóle, bo ja jestem biseksualną osobą i wcześniej jak się spotykałam z chłopakami, to oni nie mieli problemu, żebym ja, wiesz, uprawiała seks z kobietami.
Aha.
To dla nich nie jest zdrada. Dla ciebie to jest okej?
Shit. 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 A.
No powiedz coś.
Co mam powiedzieć? E, jeszcze raz, jeszcze raz.
No czy to nie jest dla ciebie zdrada, że ja na przykład raz na jakiś czas będę uprawiać stosunek z kobietą?
Mm, to jest prawidłowa odpowiedź.
Ej, co to było, bo słyszałam tylko dźwięk.
Co? Nic wielkiego.
Hubert! Ty musisz panować nad sobą.
Zagramy zaraz w Twistera, dobra? Trzeba najpierw e, rozłożyć właśnie i poczekać. Po prostu.
Poczekać.
No, żeby rozłożyć, nie?
No dobra. Co to znaczy W?
W? To jest W.
I co to znaczy?
No jesteś taka amerykańska, powinnaś wiedzieć.
No średnio się zgadzacie, tak szczerze. A kto dłużej dochodzi? A, nie wiecie. Nie wiecie?
Nie wiem, bo zawsze jak mu staje, to idzie się popłakać w kiblu. I to jest nasz największy problem, Hubert.
Hubert?
Naprawdę czas o tym porozmawiać.
Hubert, mam pytanie. Jako przyjaciółka Agaty, wiesz, może, może ja po prostu będę w stanie później wyciągnąć jakieś wnioski, z nią porozmawiać o tym domu, ale powiedz mi, czego ci brakuje? O co chodzi?
Co jest ze mną nie tak, Hubert?
Czyli powiedz śmiało, normalnie, my jesteśmy naprawdę wyrozumiałe i otwarte.
My jesteśmy naprawdę otwarte i wyrozumiałe.
Normalne. To jest...
Normalnie, normalnie ten?
No cału całować się to się całujemy, ale...
Całowaliście się?
Ale...
Dobra, kto przeprasza pierwszy po kłótni? Co? Ej, ale mi się wydaje, że wy nie powinniście, że ty nie powinieneś podglądać. Ciągle robisz tak, że Agata pokaże i pokazujesz drugi. Naraz się pokazuje. No co? No właśnie ty nie pierdolisz, o to chodzi.
Śmiejesz się? Natsu, Lexi, Janklosia.
Jan Klaosia. Kiss, marry, kill. Ja będę zazdrosna, możesz powiedzieć po prostu szczerze.
E, Mary, Mary, Mary.
To se je zaproś na streama.